Siema, witam was serdecznie. Jestem spóźniony jak zawsze. Mati czeka pod blokiem. Mati czeka na mnie pod blokiem i jedziemy na odprawę do hotelu. I co? I będziemy pokazywać czwartek, piątek, sobota, czyli ostatnie trzy dni do walki Matiego Tromby Bomby.
Chłopie.
Mati, Wojtek,
Siemanko. Siemanko. <laughs> Ej, zapowiedź.
trailer do walki Matiego. A co tu za potwór stoi? Ja pierdolę. Siema, jest ze mną Mati, a to Matiego widzieliście już wcześniej. E, jesteśmy po świeżutko po oglądnięciu trailera e, walki Tromby na Fame M M A. E, jak ci się, Mati, podobał trailer?
Uważam, że jest dobry.
W skali skala jeden dziesięć?
Uważam, że jest fajny. No takie bym dał osiem. Dałbym osiem, serio.
osiem.
Uważam, że tam y, trochę smaczków było. Coś tam i Gimson powiedział, ja mu odpowiedziałem. Tak jakby trochę. Jest okej, jest okej.
Jak chcesz poddymić coś do kamery odnośnie e, wypowiedzi na temat twojego tatuażu?
Hmm? Odnośnie właściciela, właściciela mojego?
Tak.
No nie, trzeba się spytać Karola, kurwa, czy ma papiery, że jest moja, że jestem jego własnością. <laughs>
<laughs> Nie, dobra, słuchajcie, ogólnie takie żarty są kurwa nieśmieszne, nie na miejscu, Gimper dostanie kurwa trąbkę, no i tyle.
Nie, no jebać to.
No, y, jedziemy teraz do hotelu. Y, Matthew Trąbka ma odprawę i będzie pi- pierwszy raz będzie miał rozmowę z sędzią, wszystko się dowiedzą.
Pierwszy raz trzeba się dowiedzieć, kurwa.
A jutro też będziesz miał rozmowę, no to ale pamiętasz tak jak było.
Tak. Wiem, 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 wiem. Ja tam mam cały rozkład już, więc wiem wszystko, co się dzieje.
Mm. No i my dzisiaj już teraz najbliższe trzy dni będziemy siedzieć głównie razem.
Od teraz.
No i nic kurwa, jak będę na tym, jak będę na hotelu, to porozmawiamy sobie z kilkoma osobami, o, z influencerami o, o odczuciach, o planie B.
Z influencerami. Wow.
<laughs> Nie no kurwa, dobra, żartowałem.
Ja ci...
Podobno plan C jest w realizacji. No nieważne, w każdym bądź razie pogadamy sobie, a i będziemy chyba z Nitrem robić obstawianie walk. Tylko zobaczymy jeszcze, jak my tutaj z Trąbalskim będziemy czasowo, bo później idziemy na trening. Zajebiście to nagrałem, że kurwa nagrałem se brodę. No dobra, w każdym bądź razie y, jedziemy i będę się odzywał później. Nara. Dobra, jesteśmy w hotelu. Jesteśmy w hotelu.
Siedzi wszystko.
Jest z nami Piotrek.
Jesteśmy w hotelu i jest z nami, kurwa, stary wariacik, jak tam?
Witam cię, witam serdecznie. Co słychać? I jak forma?
Jako tako, po japońsku. Nic więcej, nic mniej. Co będzie, to będzie. Ale szybko zjemy.
No poka, poka, no.
Nie no, spokojnie, nie będziemy się, nie będziemy się tutaj uzewnętrzniać.
Nie, nie będziemy się strzelać.
Dokładnie, na spokojnie, także będziemy...
Eee, kibicujemy Piotrkowi.
Oczywiście, jebać Jebać normalna pałkę.
Ha!
Pamiętajcie.
Dobra, idziemy dalej. Jest ze mną Mati, jest ze mną Wojtek. Ja im za to dziękuję, że jesteśmy tutaj i to jest możliwe. Mega mi się podoba, tak, mega mi się podoba to, że wszystkie te vlogi nagrywam niestatycznie i tak jakbym z telefonu. O, wchodzimy do windy, ale tu będzie dużo testosteronu, o kurwa. Kurwa, dawno nie było tyle testosteronu w jednym pomieszczeniu. Jest ze mną Nitro.
To ja.
I dzięki mu też za to.
Za co?
Za to, że jesteś.
A.
Jak się czujesz?
To poproś Xayoo, żebym był jeszcze w niedzielę.
No ja się o to nie boję.
Nie?
Ja myślę, że sobie poradzisz. A ty jak się czujesz?
W porządku, jest okej.
Czujesz, czujesz się zestresowany?
Nie.
Ale tak szczerze, tak dla widza.
Nie, nie, nie. Ogólnie wiesz, że symptomy stresu i ekscytacji są takie same? Jesteś w stanie oszukać swój mózg, że to nie jest stres, tylko się po prostu nie możesz doczekać?
To nie wiedziałem.
<laughs> No to już wiesz, stary. Jak się kiedyś pomyślisz, że jesteś zestresowany, to jesteś podekscy- podekscytowany.
Ale ja na przykład mam tak, że jak się stresuję, to jestem strasznie senny. I mam tak, że y, nie mam czegoś takiego, o kurwa, już nie mogę się doczekać, tylko mam takie...
O Jezu.
Na przykład przed, przed face to face'ami tak miałem, przed konferencjami tak miałem, że jak się stresowałem, nie jakoś bardzo, ale y, przed walką nie.
Mhm. A przed walką się nie stresowałeś?
Przed walką to bardziej byłem już taki, byłem strasznie osłabiony.
A to może dlatego, że wiesz, konferencja, wiesz, w, konfer- w konferencji dużo od ciebie nie zależy, jak wypadniesz.
Mhm.
Przed face to face'em też, bo wiesz, mogą na przykład zadzwonić z głupim telefonem, cokolwiek.
No właśnie, a
A przed walką już wiesz, że wchodzisz i się bijesz. Jak jesteś pewny tego, że się dobrze bijesz,
tak, że jesteś dobrze przygotowany, to, to a je- jest to, to jest, ja w tej książce, co sobie ją, y, czytam już chyba czwarty raz, tą psychologię dla bystrzaków, jest właśnie to, że jeśli ty jesteś dobrze przygotowany i ty sam, sto-, ty sam podświadomie jesteś ze sobą w tym szczery, to twój stres, nieważne czy ty jesteś, wiesz, bardzo stresującą się osobą w takich sytuacjach, które powinni cię doprowadzić do stresu, to twój stres jest o wiele mniejszy podświadomie, twój mózg tak działa, bo wiesz, że nie byłeś już w stanie i tak zrobić nic więcej, żeby się przy-, lepiej przygotować do tego momentu.
to nie masz stresu. No tak. No ale wiesz, to, to z drugiej strony zawsze możesz powiedzieć, no, no mogłem dziesięć procent więcej biegać, nie wiem, dziesięć procent zawsze to możesz zrobić, nie?
Zawsze jest, za-, zawsze, zawsze jest takie coś, ale też wiesz, jeśli ty, tobie trener rozpisał, jeśli tobie trener rozpisał i wiesz, trenowałeś wszystko pod okiem, no to, no to co mogłeś robić więcej?
A może po prostu jesteś chujowy, nie?
Albo jesteś po prostu chujowy i się do tego nie nadajesz.
<laughs> No.
Ja w ciebie wierzę.
Dzięki.
Dobra, pierwsze pytanie.
No.
Co uważasz, bo y, chodzą głosy, że y, Tromba się obsrał telefonów?
No, obsrał się. Nie chciał, żeby było.
I co, i, i no i, i co uważasz, że czym to jest spowodowane? Czy faktycznie to jest spowodowane tym, y, jak y, Tromba mówi, że po prostu są głupie te telefony i to jest bazowane na y, kogoś wizerunku? Czy mimo wszystko jest coś za tyle takiego za uszami, że
No wydaje mi się, że na przykład jakby ktoś zadzwonił i pytał o rzeczy związane z ekipą yy, i Tromba na przykład na te tematy ma swoje zdanie, ale oficjalna wersja jest inna, to nie chciał się po prostu wypowiadać, bo nie chce mówić, bo albo mógłby powiedzieć tak, jak uważa, no i na przykład zraziłby tam x osób, albo by powiedział, jak nie uważa i źle by się czuł przed samym sobą. Ja tak uwierzę.
No właśnie, że nie był w tym szczery. To jest jedna rzecz. E...
A wiesz, jakieś tam dramki czy coś zawsze były i, i żeby nie walić w chuja siebie albo innych, to, to wolał nic nie zrobić.
Zawsze będą, bo to wiadomo, że każdy ma coś. No tak, no bo na pewno ktoś by zadzwonił o logo Wersow i jakieś inne pierdoły i ty wiesz, siedzisz i musisz się z tym tłumaczyć.
Tak.
A druga rzecz jest taka, że uważam też...
A może, a może wiesz, może ma coś za uszami, może handlował narkotykami czy, czy coś, no.
To, ty, to, to jak każdy. A to co, to wstyd, że handlowo? Właśnie spoko przecież.
No wiesz, w sumie z narkotyków na pączki to, to też jest jakiś biznesmeński progres, nie?
Albo raczej ogromny regres.
<laughs> Finansowy pewnie tak.
<laughs> Finansowy. Chociaż ty, no.
Co wolisz, co robisz sprzedać? Kilo trawy czy kilo koksu? Czy pączki kilogram? Z jednego jest, nie wiem, pół bańki, pół bańki, a z drugiego jest sześć złotych, nie?
No kilo koksu, kilo koksu. Kilo koksu w chuj. Ale akurat filmy lekcji pokory z tobą są, są dobre w chuj.
<laughs> Są najśmiesznie. Ta, to na przykład jest, nie no kurwa, będzie bity, będzie się wykrwawiał i nagle <laughs> stoję z tą mordą.
Tak, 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 tak. Ale co, masz, ta, masz teraz taki mindset, że już masz to za sobą i wiesz już jak to jest i że faktycznie to jest trochę trudniej niż w, w, na tych treningach, na tych sparingach, czy mimo wszystko uważasz?
Mam taki mindset, że jeszcze muszę tu być dzisiaj, jutro jest media trening, w sobotę jest walka, a potem się rozpoczynają wakacje.
I to takie srogie chyba, co?
I to takie srogie. Sobie powiedzmy wprost.
W sumie, no, ale chyba, ale chyba, nie, chyba już nie wrócisz do palenia. Palisz teraz glo.
No.
No i co? I potrzebujesz, uważasz, wrócić do palenia? Czy
Wiesz co, kusi mnie tylko jedna rzecz, bo nie tyle papierosy, ale chcia, chciałbym, nie, chciałbym wiedzieć, jak to jest, że tyle nie paliłem normalnego papierosa i co by było, jakbym pociągnął, ale też jest duża szansa, że jak już raz pociągniesz papierosa, to już będzie cały czas.
sam ruch, co? Nie, ja ci powiem. Jeśli nie faktycznie sumiennie nie, nie, nie paliłeś papierosów, ja miałem tak, że przed tą pierwszą walką <clears throat> dwa miesiące wcześniej rzuciłem szlugi i przerzuciłem się na IQOSa. Po walce, po walce stwierdziłem, że sobie chcę zajarać. Paliłem trzy buchy, zakręciło mi się w głowie i a tak śmierdziało. Stary, nie jestem w stanie teraz siedzieć.
A ja mam coś takiego, wchodzę na przykład i mówię, ty kurwa nie pal. I oni tak na mnie patrzą, co się pojebało? Mówię, kurwa nie pal, wyrzuć to, nie?
Ale to tak, to tak będziesz miał. I jak już nie wrócisz, to teraz będzie jeden jeden, a w przyszłości, wiesz, może dwa jeden.
A nie, bo ja kończę karierę teraz.
Kończysz już karierę, pierdolisz to trenowanie.
Kończę karierę, no, pierdolę, no.
Lepiej grać w lola, wyzywać ludzi.
No lepiej grać w Lola, no. Le, le, lecieć na finał Ligi Mistrzów, że twojego kolegi Tromby nie stać na bilet.
Nitro powiedział, że czy to prawda, że nie stać cię na bilet Ligi Mistrzów.
Nie opłaca mi się. Jak, jakby nie, przej, przej, przeliczam to sobie na moje takie wydatki, jak na przykład jadę na jakieś wakacje, po prostu nie opłaca mi się.
A Manchester w którym finale gra?
Myślę, że nawet jakby w finale kurwa ligi chłopie podwórkowej.
No. Do mnie na kanał.
Chodź. Powiedz trzy słowa do kamery.
Subujcie, lajkujcie i dzwoneczek.
No.
Dlatego oto pana. Koza, kozakiem jest.
I, kom- i komentujcie.
Totalny kozak, totalny kozak.
<laughs> Dzięki chłopaki, nara. My jesteśmy, widzowie, po najdłuższej odprawie na świecie, która trwała godzinę czterdzieści.
Godzina... Nie no, godzina piętnaście.
No jak godzinę piętnaście? Przecież zaczęliśmy o... Aha, nie, dwudziestej trzydzieści, dobra.
dwudziesta trzydzieści.
Czyli trwała go godzinę piętnaście. Simy. Chłopaki cię tu podpuszczają.
No, lubią, lubią powiedzieć chłopaki coś.
Eee, Tromba nie przygazował dla widza, no ale nie dziwię się, też bym nie gazował.
Nie, no nie gazuję na zawołanie. Poza tym nie mam zrobionego wydechu, więc ja tu nie mam tak, że kliknę pedał gazu i będzie...
Pokażę, jak to zrobić jeszcze raz.
Nie. Chłopie, mam tak sucho w mordzie, że, że życie jest ciężkie, życie jest ciężkie.
Sucho, co? Napluć ci? Lubisz to?
Nie, nie.
Eee, no. No i jesteśmy spóźnieni na trening. Ile?
czterdzieści minut.
czterdzieści minut. Eee, to kurwa, co to jest? Ja się czasem o dwie godziny spóźniałem. Wprawdzie nie na trening. Ło, wbija fotel! Oczywiście prędkość jest dozwolona, rzecz jasna. Wracając, jedziemy na trening, później będziemy robić jakieś ruchy. Dobra, e, jedziemy na trening i zrobię może jakąś przebiteczkę z treningu, coś sobie pogadamy. Czujesz się bardzo pewnie, co? Widać to po tobie, że czujesz się w chuj pewnie.
Mam tak, czuję. No, czuję się tak. Wczoraj na face to face też myślę, jak zrobiłem gadkę do Tomka o tej pewności siebie taką, kurwa, że no wiedziałem, co mówię, nie? I to nie było jakieś, to nie, to nie było jakieś takie, no nie, no ja nie, ja nie, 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 ja nie siedzę i nie mówię, o, ale cię rozpierdolę, chłopie, nie masz ze mną, nie masz ze mną żadnych szans.
Ale to nie, ale nie aż tak, że to jest gadanie o pewności siebie. Czujesz się, czujesz się zahartowany, co?
Tylko ja mówię, nie, zahartowałem się trochę, zahartowałem się.
Moje kiwi. Wow, kiwi jest, kiwi jest malutki.
Chłopie, kiwi to jest, kurwa, będzie bestią, to nie kiwi, tylko będzie taki, kurwa, wielki kokos. Bo kiwi, kiwi wygląda jak mały kokos.
Ko- Kiwi to jest mały kokos, no.
No, takim wielkim, kurwa, kokosem.
Witam serdecznie.
Cześć, Kubuś.
Kuba Nowaczkiewicz z tej strony, Michał Rogoziński.
Ja nie jestem dziennikarzem.
Właśnie. A widziałem ostatnio, że wypowiadałeś się, że nie chcesz ogólnie, że nie chciałeś być dziennikarzem, bo wiesz, jak wygląda branża.
Nie no, Sylwkowi tłumaczyłem, bo on był zaskoczony.
A, właśnie, właśnie, właśnie.
No, zaskoczony był, ja mówię, co ty, no.
Widziałem. Ty masz taki swój vibe, nie? To jest fajne, mi się to podoba. Chodzisz se, kurwa, gadasz se z ludźmi na chillku.
A, a ludzie wiedzą, że miesiąc, miesiąc już nie, odebr- nie odbierasz portfela? Pochwaliłeś się.
No już wiedzą.
Kurczę.
A wiedzą, ostatnio ten, gadaliśmy.
Tak było. Jedź, Kubuś, bo ty... Ja nie rozumiem jednej rzeczy, bo ja na przykład teraz jestem w Warszawie.
Opierdol od wuja dostaję.
Nie, bo tak, Tromba mieszka w Krakowie, ty mieszkasz w Krakowie. No to ile od siebie mieszkacie? dziesięć kilometrów?
O, dwanaście.
No. No to ja jestem skłonny przyjechać z Warszawy, żeby ci ten portfel przywieźć, człowieku.
To jest grubo z tym portfelem, jest taka kurwa akcja.
Bo mi to rozwaliło, bo ja sam dużo rzeczy zgubiłem, zostawiłem gdzieś tam, więc ja, ja, ty jesteś takim młodszym bratem moim, stary.
Ja pierdolę.
<laughs> Ty, bo ja śmierdzę po treningu, więc...
Nie przeszkadza mi to po tym, co powiedziałeś, stary, to ja pierdolę.
A, a tak? No, dobrze.
Możemy śmierdzić razem.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Jak oceniasz y, umiejętności? Wiem, że nie możesz być stronniczy w żaden sposób.
Nie mogę, więc stwierdzam fakt, że gdybyśmy dzisiaj nagrywali training day Trombą, to jest inny gość niż był miesiąc temu. Już nawet nie chodzi o wagę, tylko to się przekłada na wszystko, na, na szybkość. Dobra waleczka będzie.
Myślisz, że... Y, pytam cię teraz jako człowieka, który siedzi w środowisku sportów walki, a nie jako osobę, która siedzi w branży, tylko po prostu jako eksperta pewnego rodzaju, bo mogę cię...
Mhm. Mhm.
Mo, no, to, no ale, ale, ale można cię tak nazwać, dlatego że zjadłeś na tym zęby.
A, się nie poczuwam, więc nie czuję się. Dobra.
Czy uważasz, że Mateusz ma szansę wygrać przed czasem?
Tak.
Dużą?
Tak.
Głównie przez umiejętności, czy przez właśnie tak jak Gimper gdzieś tam mówił, że przez warunki fizyczne?
No tak, warunki fizyczne są po stronie Tromby. Technicznie, no ja nie mogę się wypowiadać, rozumiesz?
Nie możesz, wiem, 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 okej, okej.
Bo ja widziałem tu i tu, ale jakby tak, ma szansę dużą wygrać to przed czasem.
Ja też uważam, że Mateusz ma dużą szansę. O, i idzie Avengers. Tak wyglądają Avengersi, widzowie.
<laughs> Idzie Avengers.
Trenerzy przypnie trener ten. Ja pierdolę. Co jest?
Jakieś zbliżenie tam kurwa.
Jakbyście się, widzowie, zastanawiali, tak, Avengersi istnieją i tutaj mamy na to dowód. Dobra, mamy... Y... Mamy to, co chciałem mieć. Siema. Eee, idę po operatora Kamila. <laughs> Haha, kurwa, operatora Kamila. Mojego kolegę Kamila, e, który przyjechał na FAME M M A, idzie jako mój operator razem ze mną. I lecimy na ważenie FAME M M A. Siema, młody.
Witam.
Jedziemy, musimy baterię wziąć, ale masz ścisk, potrzymasz mnie za dłoń?
Tak. Kurwa, bracia samuraje.
A młody się... A... Uuu, młody chyba zaczerpnął inspo od wujka, co? Dobrze, młody, wiesz na kim się wzorować.
Tak jest.
Dobra, e, musimy załatwić baterię, chodź. Musimy załatwić baterię do mikrofonu, bo zaraz padnie. Jedziemy na ważenie. Ja pierdolę.
A, ty nagry... Słyszysz, kamerzysta, jak będziesz montował mnie na każdej scenie, masz usuwać od razu.
A czemu, bo co?
Od razu usuwać mnie.
A, to na, na story Fagaty jesteś, ale tu się wstydzisz, co? Kurwa, nie, niezła akcja jest z tobą.
Zapraszam z akredytacjami tamtędy. Dobrze, następnym razem zapraszam tam z akredytacjami.
Dobrze, jak najbardziej. Ja, ja to wyobraź sobie, że ja tak mam za każdym razem, kurwa, za każdym pierdolonym razem, kurwa. Jak przyjeżdżam tutaj, to jak już mi chłop mówi, że kurwa tędy nie przejdę i mam iść dookoła, to mu mówię, że przejdę właśnie tędy. No idziemy.
Zaraz będzie trąba napierdalał.
osiemdziesiąt osiem set, a więc widzicie, zapaśnicze jakby się proszą o to, żebyś wchodził, bo środek ciężkości jest niski.
Zaskoczyłem się też, ja nie wiedziałem, myślałem, że on będzie miał dłuższe te łapy, bo on ma sto osiemdziesiąt zasięg, ja mam sto siedemdziesiąt osiem, a różnica wzrostu jest dziesięć centymetrów, nie? Także fajnie, miło, nie? Bardziej komfortowo psychicznie z tego względu na pewno.
Siemano widzowie! Jest drugi dzień i dzisiaj mamy dzień walki. Jesteśmy pod Tauron Areną. Nie wiem, jak się skończył, tak szczerze mówiąc, wczorajszy vlog, bo kurwa jest strasznie dużo zamieszania, a ja też się nie chcę kontentowo wpierdalać Trąbalskiemu. Idziemy na Tauron Arenę. My mamy walkę dopiero około dwudziestej czwartej, więc ee, nie wiem, co dzisiaj będę nagrywał, szczerze mówiąc. Chciałbym, chciałem, żebyśmy nagrali coś fajnego. Byłem w tej szatni już kiedyś i tam sobie siedzi, tam sobie siedzi ekipa. Jest tutaj z nami trener Małpa, trener Xayoo, Japczana. Jest ze mną Mati Trąbka Pompka. Pompeczka jest. Jest ze mną Ma...
Już się z nim witałem dzisiaj sześć razy, nie? Ale włączył kamerę i mu się przywitać raz.
Jest ze mną Wojtek i dzięki mu za to, że tu jest z nami. Jest ze mną Dominik też Wydra. Jest ze mną pani Jola. Tu rączkę całuję. Ma, mamy pro... Julia?
Jola powiedział, Jola.
Jola. Przepraszam strasznie za to. Wytnie, wytniemy to. Wytniemy to. Eee, mamy problem, bo Mati nie ma izotonika. No i siedzi sobie wychillowany, kurwa. Tak se siedzi. Pikachu se siedzi. E, Alan przegrał na punkty. Ja się z tym nie zgadzam. Czy nie, no w sumie się zgadzam, ale, ale jest mi szkoda tej walki. E, widzieliśmy teraz, jak Muran płacze. Generalnie nie możemy znaleźć izotonika. Nigdzie nie ma izotonika. Czuję ekscytację, nie wiem, co mam mówić. Przy swojej walce byłem o wiele mniej zestresowany, a tu mi tak adrenalinę wypierdala, że mnie przestał boleć brzuch. Dobra, idę oglądać dalej walki i zaraz coś wymyślę.
Pięknie, co? Dobra robota. Wierzyłem w twój zwycięstwo. Pokazałeś, kurwa, to, co miałeś pokazać, nie? Wyszedłeś, zrobiłeś swoje. Mega skupiony, jakby tutaj zasługa całego teamu, nie? Zajebiście, naprawdę dobra praca i, i to, co przygotowaliśmy, to zadziałało, nie? Widziałeś wszystko, nie?
Tak jest.
Naprawdę było, było naprawdę dobrze, nie? Jak na pierwszą walkę to jestem mega dumny, nie?
Dzięki. Zaufałem trzy lata temu.
Zajebiście.
I zawsze będę ufał. Dzięki bardzo.
Jedziemy dalej. Idziemy po kolejne walki.
Dobra, kurwa, fajnie. Dostałem w łeb, trzeba się przebrać, jedziemy na mecz.
Postanowiłem, że się napiję.
Na luźno.
Rok czystości przesuwamy o dwa tygodnie. Powiedz mi po prostu,
Kurwa, tego mi nie rozpijeli, będę w tym szedł?
jak się czujesz jako bestia? Czujesz się tak?
Nie, nie, na, naprawdę, od początku do końca. Dzisiejszy dzień to w ogóle, serio, od, skupiony jestem od rana, wypełniam wszystko, co trzeba. Jem, piję, trenuję, przerabiamy wszystko w tych godzinach, których trzeba. Cały plan zrealizowany od początku do końca. Oprócz tego początku, ale to jest freak fight, to jest pierwszy raz wyjście do oktagonu. Ua.
Mówiłem, że pierwszy będzie taki szokujący, a, a później już jest z górki, co?
Uh. Szokujące. No w drugiej rundzie, stary, ja nagle byłem dziesięć razy lepszy.
Tam kopnięcia, bo już były, było take it easy. Warto zaznaczyć świetną, niecodzienną budowę Matiego. Jestem z ciebie, bracie, dumny. Popłakałem się, bo cię kocham i jestem z ciebie w kurwę dumny.
Dzięki.
Jesteś, stary, naprawdę cool gościem.
Wow. Fajna rzecz to jest ten sport.
I jeszcze muszę... A nie, nie wiem, czy to do siebie do vloga. Nie, pokażę to do siebie do vloga. Kiwi S.
Ale dobrze się czuję. Tylko tu dostałem.
No i tyle.
Tak to...
Chciałbyś mi powiedzieć trzy słowa do vloga?
Trzy słowa do vloga. Eee, siema, Kuba Nowaczkiewicz.
Wybierz sobie. O kurwa. S? Dobra, Marczuchu, powiedz mi szczerze, jak się czujesz z tym, że najebałeś mi kolegę?
Ty, tak do mnie, ej, ej.
Spoko. Ale wolałbym najebać ciebie.
Popo... Ej, Popo tak do mnie powiedział, jak z mikserem wygrał walkę, to przychodził. Najebałem ci kolegę, wiesz? <laughs> A ja mówię, no.
Marcin wrzucił mi oficjalne wyzwanie.
W K jeden. Ale to jeszcze nie teraz, bo jest druga walka już zakontraktowana.
Z Disem?
A z Disem też może być. Kurwa już. Dajcie mi kogokolwiek.
Słuchaj, ja pójdę do siedem zero, zrobię z tą w K jeden.
Ja spierdalam siedem zero, nie ma szans, stary. To siedem siedem minimum robię.
To ile? Ja pierdolę, to dużo w chuj, przecież ja jestem anorektykiem, stary. Ja ważę, ja ważę tyle, chłopie, co dorosły, kurwa, kurczak.
Pojedz, pojedz. Pojedz, Kuba. Kurczak, <laughs> dorosły kurczak tyle waży.
No, nabity.
A ile teraz ważysz taką?
sześćdziesiąt sześć, siedem kilogramów.
Ja pierdolę, to nie ma szans.
A wiesz, jakie to jest pierdolnięcie? <laughs> Marcin, dobrze, powiedz mi, jak się czujesz po prostu z tym, że wygrałeś w ile? Dwie minuty i...
czterdzieści sekund, coś takiego.
Tak? Spodziewałeś się takiego obrotu sprawy, czy myślałeś, że jednak będzie cięższy, większy opór postawiony? Bo mimo trzy, bo mimo...
Chciałem na raz go ustrzelić, tak żeby już nie wstał.
Ale było jedna taka sytuacja, w której zrobiłeś pa i chciałeś z tym lewym, kurwa, tam się nastawiłeś i tam, kurwa, nie dużo, ale tam nie dużo brakło.
Ale nie wszedł. No, nie dużo. Był, był trenowany tu na walce z cieniem.
Lepiej można było sobie wymarzyć początek, żeby się nakurwiać.
Ty mi powiedz, Kuba, czy ładnie to wyglądało?
Muszę schować swoje sentymenty i muszę powiedzieć, że zaprezentowałeś się ponad taką normę, którą myślałem. Na początku widać było, że jeszcze nie poczułeś tego i potem jak już dostałeś pierwszą petardę, się włączyło, co? Miałeś takie, kurwa, e, dobra, idź, idziemy się nakurwiać.
No. Trzeba było, trzeba było dostać. Nie, no bo wiesz co, nie chcę powiedzieć źle, ale trochę mi było szkoda.
Sergiusza, nie? Bo to jednak tak się czujesz, jakbyś bił trochę kogoś, kogo znasz. Yy...
Jeszcze warunki, różnica tych warunków była też ogromna między wami, to było jak, jakbyś młodszego brata trochę nakurwiał.
No wiesz, to on taki chodził. No.
Jeszcze, no ale nie, ogólnie ile, ile łącznie, ile łącznie trenujesz?
Od piętnastego lutego minus dwa tygodnie covida, minus tydzień nosa. Czyli, nie wiem,
Za dużo. Czyli trzy miesiące? Mniej więcej tyle.
trzy miesiące, odjąć trzy tygodnie. Czyli dwa miesiące, tydzień.
A siłę i motoryki też tyle robisz? Czy wcześniej trenowałeś siłę i motorykę?
No tylko jakiś sam fitnessik może.
Bo, bo widać u ciebie, że motorycznie jesteś...
Fitnessik robiłem kiedyś, nie?
Dobrze jesteś skoordynowany. Nie jesteś takim typowym gościem przed kompa.
Przed telewizorkiem. Ale w tej płaszczyźnie tylko, nie? Na przykład mam problem z biodrami. Strasznie mnie biodra nakurwiają.
Czyli nie jesteś w stanie kopać, załóżmy, high kicka.
Nie ma szans teraz. Ale pracujemy nad tym. Może na drugą walkę?
No ja mam, ja mam podobnie, jeśli chodzi, mam, mam strasznie biodra zblokowane, te przyczepy tutaj mi blokują, mnie biodra nakurwiają.
No, no, no. Może na drugą walkę się dociągnę.
A no dobra, z tym z kim nie. Czy ja mogę jeszcze o coś zapytać, Piotrek? O coś bym chciał zapytać?
Jest git. Zostaw Marcina.
Dzięki ci, Marcin. Życzę ci powodzenia w dalszym rozwoju. Trzymaj się.
Życzę ci ten, lepszej nowej fryzury, Kuba.
Spierdalaj.